Tracisz, jeśli nadmiernie oddajesz się i poświęcasz innym. A dlaczego? Zapraszam Cię na film. Cześć, dzień dobry bardzo. Przy kawie pozwól, że napiję się łyk. Pyszna kawa. Na wstępie powiem tylko, że firmy Blue Orca przez przypadek znaleziona przez mojego męża w czeluściach internetu. Wierzę, że nic w życiu nie dzieje się przypadkiem, także polecam. Akurat piję w kubku, który mam ze spotkania autorskiego. Bardzo dobrze mi się ją pije. Jest to tak pyszna kawa, że mogę ją pić bez mleka. A dla mnie naprawdę kawa musi być pyszna, żeby ją pić bez mleka. Brazylijskie nuty, więc pyszna, pyszna. Polecam. Blue Orca. Przechodząc do tematu dzisiejszego filmu, zainspirowały mnie w pracy ostatnio pewne wiele rzeczy do e, nagrania filmu, ale też książka, jaka wpadła mi w rękę, w ręce, przeczytałam ją już jakiś czas temu, należy do mnie Ani Niemczynow. To jest dramat psychologiczny. Ja Ani Niemczynow bardzo lubię jako osobę, tam jak widzę ją na Instagramie czy gdzieś w social mediach, to jest pierwsza książka, jaką przeczytałam i temat wpadła mi w oko, ponieważ to jest taka tematyka, z którą ja pracuję, a mianowicie to jest dramat psychologiczny, gdzie jest rozwód w tle. No wiadomo, ja się zajmuję terapią par, między innymi w tej mojej pierwszej działce, oprócz tej pisarskiej. Zajmuję się terapią par, mediacjami rodzinnymi, nie tylko biznesowymi, no i z rozwodami to ja mam do czynienia, z konfliktami. To jest książka, która no trochę, że tak powiem, unaocznia, co dzieje się z rodziną, która jest w trakcie rozwodu, jak do tego rozwodu, do konfliktu w małżeństwie, do kryzysu dochodzi. Oczywiście to nie jest sytuacja każdego, jaka może spotkać i zawsze tak to jest podłoże rozwodu, ale to jest częste podłoże rozwodu, więc ja myślę, że ta książka całkiem dobrze oddaje rzeczywistość. Niektóre rzeczy w tej książce, zwłaszcza główna bohaterka, ja mam wrażenie, że ona jest momentami taka trochę nadbudowana, aż, aż nadto. No ale z drugiej strony w książkach, jak pewnych rzeczy się nie pokaże bardzo emocjonalnie, to może do, do czytelnika, do odbiorcy nie trafi. Tak samo zresztą jest i z filmami. I ta książka bardzo dużo dała mi do myślenia co do tego, że trzeba stawiać granice, trzeba być asertywną osobą i że gdy się zakłada rodzinie, rodzinę, jest się matką, zwłaszcza matką, to trzeba dbać o swoją przestrzeń, o swój rozwój. Ja nie mówię, że tu trzeba pracować w korporacji, ciężko rozwijać firmę, jak są malutkie dzieci. Nie, to nie o to mi chodzi. Oczywiście to jest kwestia dogadania też między małżonkami, między rodzicami, ale nie warto o sobie zapominać. Zwłaszcza, że te dzieci pójdą kiedyś w świat i z czym ty zostaniesz, jak, jak ty zapomnisz. No ale to zaraz do tego przejdziemy. Powiem Ci może, o czym jest książka. Jest to książka pewnego małżeństwa ze Szczecina, chyba ze Szczecina. Jest główną bohaterką tutaj Helena, mama, która była prima balleriną, ale dla, dla, dla rodziny zrezygnowała z dobrze zapowiadającej się kariery. I jest jej mąż, Wiktor, który nie docenia tych poświęceń, prowadząc podwójne życie u boku Enigmatycznej Klary. Jest i Faust, i córka małżeństwa, nastolatka, która usiłuje odnaleźć się w rzeczywistości pełnej tajemnic, pozorów i gier. Dziewczynce z pomocą przychodzi terapeutka doktor Mund, za której kunsztem pracy skrywa się bolesna historia. Nie będę się tutaj skupiać na historii tej terapeutki, bo to jest nieistotne dlaczego, dlatego co chcę powiedzieć. Główna bohaterka, Helena, kobieta, która miała przed sobą wielką karierę, zrezygnowała z niej, ale ona zrezygnowała z siebie totalnie. Także wszystko, co ona robi, to dla swoich domowników, dla córki, którą wozi do prywatnej szkoły na zajęcia dodatkowe, no wszystko dla niej organizuje, dla męża, mąż jest prawnikiem wziętym, pracuje, a ona mu, że tak powiem, wszystko pod nos poddaje. Prasuje piżamki, koszule, idealnie, wstaje z rana, piecze ciasta, przygotowuje najpyszniejsze obiady, nie że tam jakieś standardowe, tylko ma listę dań wymyślonych, wykwintnych, organizuje wakacje, to ona myśli logistycznie, gdzie pojechać, jak pojechać, no to wszystko jest na jej głowie. Zapach babki drożdżowej wypełnił dom rodzinny Liniczenków. Helena uwielbiała wstawać o świcie, by zdążyć zachwycić czymś pysznym swoich domowników. Noc gładko przechodziła w dzień, gdy wciągało, wyciągało się ciasto z piekarnika, a chwilę później usłyszała dźwięk budzika swojego męża. Wyjęła z szuflady garnek, nalała do niego mleka i podgrzała je na kakao. Helena wszystko robi w tym domu. Tuż kolejny fragment. Tuż po prysznicu Wiktor zarzucił na siebie idealnie wyprasowaną przez żonę piżamę i po cichu, licząc na to, że Helena już zasnęła, wyszedł z łazienki. Na palcach przemaszerował przez korytarz domu prowadzący do małżeńskiej sypialni, gdzie w zamkniętej na kluczyk szufladzie zostawił wyciszony telefon komórkowy. Dopisało mu szczęście, gdyż Helena już spała, zmęczona miłosnymi uniesieniami, uniesieniami oddychała cicho i równomiernie, a w pomieszczeniu wciąż unosił się ich zapach połączonych ciał. Helena poinformowała go, że chce mieć z nim drugie dziecko i tak dalej, i tak dalej. Helena jest bohaterką, jest matką, która poświęca się dla rodziny, a mąż, mając tak dobrą żonę, i wpada romans z koleżanką z pracy, która jest trochę niedostępna, jest trochę tajemnicza, więc ona go przyciąga, jest, nie jest taka doskonała jak jego żona, to znaczy nie z wyglądu, bo ona jest młoda, atrakcyjna, ale ma tam jakąś swoją tajemnicę. Ta żona jego wydaje się idealna, nie ma rysów na charakterze. Natomiast ta Klara, ta kochanka jego ma. A w tym wszystkim jest córka, która jak dowiaduje się o tym, że jest konflikt między rodzicami, bo wychodzi w końcu to, że mąż zdradza żonę, ten idealny prawnik, to jest taki domek, idealny domek rodziny i wszystko na pozór wygląda pięknie, a na zewnątrz, a wewnątrz, że tak powiem, dzieje się dramat. Trochę mi to przypomina Taki film z Kate Winslet i Leonardo DiCaprio, Droga do szczęścia, o tak się nazywał. To są lata pięćdziesiąte, tam jest też idealna rodzina na pozór, domek w U S A na przedmieściach, w jednym z miast. Mąż pracuje, żona w takiej rozkloszowanej sukni April wszystko przygotowuje, gotuje, wita męża z kawką, z ciastem, jak on wraca po pracy, a gdzieś tam się nie układa. On dużo pracuje, jest przemęczony, ona popada w romans z sąsiadem i tak dalej. I tu jest podobnie w tej książce. I w, w tym wszystkim dzieje się dramat dziewczynki, Fausti, która chyba się tnie z tego, co pamiętam. Już nie chcę, nie chcę tutaj przekłamywać, ale jakieś trudne rzeczy się z tą dziewczynką dzieją i, ta, i ona jest zamknięta w sobie i ta terapeutka bardzo próbuje z niej wyciągnąć różne rzeczy. A wszystko dzieje, podziało się przez to, że mąż zaczął zdradzać żonę, a ta żona nie umiała postawić granic, nie umiała zawalczyć o siebie. I dlatego taka pierwsza konkluzja, jaka mi się wysnuwa z tej książki, jest taka, i z życia też, że trzeba mieć swoją przestrzeń, trzeba o siebie dbać. Nie można tak całkowicie oddawać się drugiej osobie, bo jak za bardzo oddasz się i nie pozwalasz, żeby ta osoba o ciebie powalczyła, żeby ona też się postarała, żeby ona może w domu jak też jakieś obowiązki życiowe, domowe miała, nawet jeśli pracuje, żeby ona też czasami to dziecko gdzieś zawiozła na zajęcia dodatkowe, żeby coś zrobiła, żeby coś z siebie dała, to ty trochę hodujesz pasożyta. Ty możesz też dzieci tak hodować, że ty oddajesz siebie, nie jesteś asertywną osobą stawiającą granice, podajesz domownikom wszystko pod nos i hodujesz pasożytów, osoby roszczeniowe. To jest, jesteś takim zadowalaczem innych, ale wiesz, co ci powiem? To nie jest miłość. Znaczy, to jest, to nie jest mądra miłość. Ty może wydaje ci się, że ty kochasz, ale to jest toksyczna miłość, bo ty wychowujesz zwłaszcza dzieci wtedy w takiej postawie roszczeniowej, że im się wszystko należy, że o, jak im się coś nie udaje, to one są ofiarami, bo ojciec, bo matka, bo sąsiad, bo toś mo owo. I one idą w życie z takim przekonaniem, że ktoś im wszystko powinien załatwić. Albo idą później jako dorosłe i jęczą rodzicom, płaczą, że nie mają pieniędzy i daj. To się dzieje, jak dajesz dzieciom wszystko pod nos. Jak piszesz za nie wypracowania, załatwiasz różne rzeczy w szkole, jak za męża, za żonę wszystko załatwiasz, lekarzy, ogarniasz sprawy urzędowe, wszystko, wszystko. I nikt się nic nie musi starać. No może fajnie, jak się przyjdzie do domu, zje z nami obiad, przyniesie te pieniądze i nic więcej. Ja tu mówię oczywiście odnosząc się do tej perspektywy, gdzie to żona nie pracuje, zajmuje się domem, a tutaj, tak jak w tej książce, mąż przynosił pieniądze. I muszę powiedzieć, że z praktyki mojej, ale także z praktyki właśnie koleżanek, jakie pracują bezpośrednio z dziećmi, z młodzieżą, młodzieżą, które są, z którą są teraz takie problemy, bo są próby samobójcze, dzieci się gdzieś tam tną, to często wychodzi tak. Ostatnio rozmawiałam z koleżanką terapeutką, która z dziećmi pracuje, z psychologiem też dziecięcym, Przychodzą do jej gabinetu nastolatki i one milczą. Ona nie może wyciągnąć, co się tam dzieje. Są te dzieci milczące, grają sobie z nią. No i ona różnymi sposobami próbuje. To filmik włączy, to zagada, ale nie poddaje się. Było tak, że ostatnio jedną dziewczynę po próbie samobójczej ratowała ze szpitala. W sensie ta dziewczyna trafiła do szpitala i ta psycholożka, moja koleżanka, chodziła do niej i rozmawiała z nią, zaczepiała. Ona nie chciała z nią rozmawiać, ta dziewczyna. Milczała, ale Ta, ta moja koleżanka w końcu jakoś ją trochę z tego trudnego stanu wyciągnęła byciem z nią. Miała oczywiście zgodę jej mamy na to, że tu psycholog może być dochodzony, ale bardzo tej dziewczynie pomogła. Dziewczyna wyszła z tego, jakoś sobie poukładała życie. Dziewczyna, która też, jak wiele innych, jest w takiej sytuacji trudnej. Ja nie mówię, że wszystkie dzieci, do, nastolatki, które tak robią, pochodzą z domów, gdzie jest konflikt między rodzicami, gdzie nie ma spokoju, ale zdarza się tak bardzo często. Te nastolatki, które dokonują prób samobójczych, tną się lub cokolwiek innego robią, niekiedy są z domów, gdzie między rodzicami jest konflikt, gdzie dochodzi do rozwodu. Ja też miewałam takie terapie par, takie mediacje, gdzie ludzie nagle przerywali czasami terapię, bo teraz muszą się zająć dzieckiem, bo teraz okazało się, że dziecko ich znalazło się w szpitalu psychiatrycznym, bo nastolatek podjął próbę samobójczą nieudaną. Także to, co się dzieje w domu między rodzicami, ma ogromny wpływ na to, co się dzieje później z dziećmi. Dlatego te dzieci warto, bardzo warto mądrze wychowywać, nie rezygnować z siebie. Ta miłość powinna być mądra, a nie toksyczna. I ta książka to pokazuje, bo tutaj będzie się to małżeństwo rozwodzić. I ta żona, ta Helena, która zrezygnowała z siebie, ona później zupełnie zmieni twarz. Ona zacznie tym mężem i tym dzieckiem manipulować, robić różne przedstawienia, szopki, bo taki akt zemsty podejmie, że to się nie śni niektórym. Może już nie będę zdradzać fabuły książki, ale to jest ogólnie smutna i ciężka książka, aczkolwiek wielu osobom może pewne rzeczy mm, unaocznić, uzmysłowić, może lampka się czerwona zapali, bo samobójstwa dzisiaj są wśród nastolatków, próby samobójcze są problemem, rozwody są ogromnym problemem. osiemdziesiąt tysięcy rozwodów za w roku było dwa tysiące dwudziestym trzecim, za dwudziesty czwarty pełen rok jeszcze nie ma danych z GUS-u, ale też za pierwsze półrocze tych dwudziestego czwartego roku tych rozwodów było czterdzieści tysięcy, więc kto wie, czy za cały dwudziesty czwarty rok nie wejdzie ich więcej niż osiemdziesiąt. Tendencja jest zwyżkowa i dlatego warto zdrowo budować związki, zdrowo stawiać granice, nie zapominać o sobie i dogadywać się, znajdować, współ-, znajdować wspólną przestrzeń. Z taką myślą chcę Ci dzisiaj zostawić. Odsyłam też do moich książek o budowaniu związków, takich poradnikowych, dobrych relacji. Jeśli potrzebujesz czegoś, to serdecznie Cię zachęcam do zasięgnięcia po nie, do serii Turbo Nawyki, o pewności siebie, o budowaniu asertywności też. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!